Zobaczmy, jak odpali po czterech czy pięciu, czterech miesiącach stoją. On się zakurzyło to. O, nie zapompowało? Tak, zapompowało. Ładnie, ładnie, trochę pokręciła, no wiadomo. O, już nie mogę się doczekać, kiedy jej przygazuję, jak się rozgrzeje trochę. Ech.
A few moments later.
No to może zacznijmy. Siema, tutaj Sławomir. W dwa tysiące dwudziestym roku. Nie no, żartuję, siema, Mario. Elo. Czajcie dwanaście stopni, kurwa, pół grudnia. Nie wiem, co to się dzieje z tą pogodą. Aczkolwiek kiedyś za młodych czasów, jak w internacie się mieszkało, to były zaspy, kurwa, kolosalne, nie? No a teraz Mamy dwanaście na plusie, motocyklem się jeździ, kurczę. Tylko trochę przyczepności brakuje. Nawet na sześćset, bo dużo syfu jest. Ale aczkolwiek nieźle. Motocykl w czterech miesiącach śmiesznie tak zapalił, troszeczkę zakręcił. Może trzeba go częściej przepalać, ja tam nigdy nie przepalałem, ale tym razem mówię, przepalę go. Tym bardziej, że jest dobra pogoda. Każdy się patrzy, bo tu mała miejscowość, to wiadomo. Motocykl to człowiek dziwnie na nim wygląda o tej porze. Każdy w kurtkach chodzi. Ale, ale no nie mogłem odmówić nie wyjechać, bo już się czaiłem parę razy i w końcu się zebrałem, żeby ten akumulator wsadzić, bo jak ja go wyjmę, to mi go się potem wkładać nie chce. Bo to trochę mam zachodu, bo tych śrubek tam kilka muszę odkręcić, żeby go dogodnie wyjąć. Kiedyś to się pierdzieliłem na początku, jak nie byłem obeznany z tym modelem. O, jebnięta. To no to był problem, bo łapy poharatane, a to wystarczyło cztery śrub, pięć śrubek. E, no jedź co, jak ci się śpieszy. E, pięć śrubek wymienić i wszystko po sprawie. Ale ale no zawsze to muszę go przynieść, muszę go włożyć, trzeba motor cały roz, rozbroić i to tak dalej, i tak dalej. No i mi się tego nie chce, ale dzisiaj postanowiłem, że może jednak, że jednak dzisiaj się, się garnę trochę. No i uuu. I to tak, zaraz wpadnę tu do jednego kolegi, to odezwę się później. Nara.
Later.
No i tak to panowie i panie głównie. U was to pewnie tam na południu głównie to pewnie cieplej zawsze niż u mnie. Albo może tak mi się zdaje czasami, jak widzę, jak dodajecie te filmy i ten, no jeździcie, kurczę, a ja tutaj to jakoś tak, nie wiem, od ruskich mi chyba wieje trochę. Albo pada, albo wieje, już było parę razy, że no można było wyjechać, ale to zawsze coś i tak mi się nie chciało. No i takie to buty. Co mogę wam więcej powiedzieć? Motocykl trochę upierdzielony.
Niemyty był na zimę, bo nie mam ciepłego w garażu, nie chciałem go w mrozy w wodę chlastać, bo to wiadomo. No. A i raz go wystawiłem na sprzedaż. Ale ludzie, ludzie, zlitujcie się, proszę was. Jak już dzwonicie, chcecie coś się zobaczyć, to się nie targujcie przez telefon. Bo mówię, bo to nie ma sensu, kurwa. Nie widzę, co panie, bo drogo, panie! Panie, idź sobie amortyzator kup za dwa i pół koła i zobaczysz, kupisz golasa, wsadzisz w niego drugie tyle pieniędzy na dodatki, a ja te dodatki za pół ceny chcę oddać, no i tak, to tak na marginesie, ale cóż mogę powiedzieć więcej wam. Każdy chce dobry motocykl, a potem tak jak ostatnio, <laughs> sorry kolega, ale muszę powiedzieć, piszesz do mnie coś tam, coś tam, co robić i takie tam rzeczy. No okej. Co potem zdjęcie dostaję od ciebie, patrzę, a tu owiewki nieoryginalne, inne malowanie i wyszło na to, że motocykl trochę taki skraszowany, no ale zawsze trzy tysiące był tańszy niż mój, no. No niestety, no tak to, takie to życie jest. Polaczki zawsze będą Polaczkami. Kiedyś też z tego wychodziłem, ale zmieniłem zdanie, jeżdżąc po poszukiwaniu aut i motocykli. Dlatego jak teraz coś będę szukał, to będę szukał od najdrogo, najdroższego, zaczynał, bądź tak średnio, no ale nie najtańszego. I do tego jeszcze zwracał uwagę na wyposażenie, bo ja to sobie cenię, a nie ktoś jak widzi, że ma tu Brothersa, a to nie oryginał, to nie liczy się. Ja mówię, no to dobrze, to ja go zabiorę, a nie, nie. I to tak, kurwa. No i to takie buty. Co mogę więcej powiedzieć na ten temat? Kupić ciężko, sprzedać ciężko. Życie bywa okrutne. Chyba bym teraz prędzej kupił e, motocykl jakiś po delikatnym szlifie. No, ta cipka się nawet spojrzeć nie chciała.
Przejdziemy sobie za miasto, zobaczymy, co tu słychać. Motocykl. Chcecie kupić dobry, to albo kurde ktoś się boi Amerykania i Amerykanina. Powiem wam tak, jak gdybym miał teraz kupić motocykl, to bym chciał za, ze Stanów motocykl, tylko żebym miał jakieś naprawdę pewne źródło, no to bym okej, ale bym kupił teraz znowu ze Stanów motocykl. Wiecie dlaczego? Bo raz, że po Carfaxie można praktycznie wszystko sprawdzić i różnych innych stronach, czy był wystawiany i tak dalej. No i wiadomo, przebieg i tak dalej. Samemu go naprawić, no wiadomo, jest ciężko kupić taki motocykl ze względu na to, że no, że koszty sprowadzenia, no to trochę tak średnio się opłaca, dlaczego samochody nowe kupują przeważnie, e, bądź do pięciu lat, tak no widzę, obserwuję. No i samochód kosztuje jakieś dwieście pięćdziesiąt trzysta nowy, a motocykl sześćdziesiąt osiemdziesiąt, więc ja mówię już o takich motocyklach, wiecie, przekroju Yamaha, nie? Jak mój. No i... No i to tak średniej się opłaca, ale mam kolegów, którzy też kupują z U S A, specjalnie ściągają, nawet nie chcą powiedzieć czasami, ile to wyszło, bo pewnie wyszło więcej, jakby u nas kupili, ale się, się liczy to, że piec jest oryginalny i no wiadomo, Amerykanie też tam kombinatorzy są i tak dalej, ale no przez ubezpieczalnik idzie, ktoś tam go trochę położył, są rozwalone, no to tego nikt nie licytuje, a jak są laleczki, to też się w cenie mają, no i jak kupisz ze Stanów, no to masz przynajmniej ee, przynajmniej pewność, że ten licznik nie jest cofnięty i tak dalej. No chyba, że trafisz na co ze Stanów ściągniętego i cofniętego, nie? No, to już też lipa. Ale no ja bym wolał ze Stanów go sobie zrobić, bądź e, no kogoś dać komuś zaufanemu do zrobienia. No on tyle tym się różni, że trzeba kierunkowskazy rozłączyć w jednym miejscu i połączyć postojówki, albo dorobić. Tak jak tu mam dorobione postojówki. A no i okej, nie ma immobilizera. E, ja mówię na przykładzie tej Yamahy. Nie ma immobilizera i włącznika od awaryjnych, bynajmniej w tej wersji. Chociaż czasem w Stanach też są wersje takie, które przyszły e, z Europy, więc e, oni to wszystko już mają. A jaki fajny domek, taki kiedyś bym sobie postawił.
Nagrywa się, nagrywa, myślałem, że sam do siebie gadam. No i co jeszcze więcej? No i robiłem postojówki, to no jest różnica na mapie, bynajmniej w takich R sześć, dziesięć procent ee, ograniczenie jakby, nie wiem, czy coś takiego, gdzieś tam na jakichś forach chłopaki wklejali mapki. Eee, no tak się składa, że ja sobie zmieniłem komputer i jedną wiązkę idącą od komputera, to po prostu odpinacie wiązkę na ramię. Nie mam tego nagranego, bo jeszcze kiedyś nie myślałem, że będę vlogi kręcił. Ale zmieniacie pętlę, zakładacie, kluczyki, wszystko. No i to śmiga i macie normalny europejski komputer i, i tyle. I macie normalny motocykl. Bynajmniej no jak R sześć, nie wiem jak tam w Suzuki jest, czy też jakieś są, to trzeba było na forach posiedzieć. Ja zanim motocykl kupiłem, no to się obcykałem. Znaczy się obcykałem, nie wiadomo jak się nie obcykałem, ale no wiedziałem malowania i na przykład, że w tych wersjach, w tym malowaniu lagi były pomarańczowe, czy tam żółte nazwijmy, a w Europa czarne, no i... No ale to też nie w każdym roczniku było, to trzeba poznać. No, kiedyś jak za czasów For to było fajnie, bo było wszystko czarno na białym, chłopaki wklejali, czasami się inne, komuś się pomogło, coś się wiedziało. A teraz już to umiera śmiercią naturalną, Facebook zabija. Na Facebooku ktoś zapyta, ktoś mu odpisze, i lasta la vista, temat zamknięty i gdzieś tam ginie w miliardach innych pytań. No i to tak. O, tu coś powstało. Dlatego, no dlatego mówię. Gdybym miał jeszcze raz coś kupywać, no tak, nie powiem, bo strzelam na e, licytacjach ze Szwajcarii, zapal światło, to są motocykle się pojawiają, a, no ale czasami te uszkodzenia, no to ja nie chcę takiego motocykla. Okej, owiewki to są tylko plastiki, to się kupuje, się, wy, się wyrzuca i się wstawia nowe. E, ale jak ja już widzę, że jest zerwany ten stojan, czy jak to tam się zwie, z wału, czy tego obrotowego, co to napędza tam, no tam nie jestem mechanikiem, no to, no to już jest nie halo, bo to już może być głębiej panewki, te sprawy, albo i korbowody, wiadomo. Dlatego Dlatego nie, no, nie chcę takiego motocykla. Tam jakiś szlif, kolektor zgięty czy coś, no to to wiadomo. Ale, ale no jak już coś grubiej, no to nie, to, to ja na to się nie piszę, niestety. Ja tak strzelam jakąś R sześć, chcę na tor, załóżmy, jakby się trafiła, się udała, bądź e, M T zero dziewięć, no tak mi to się podoba, nie chcę M T zero siedem, M T zero dziewięć. Tą, tą dwa tysiące bodajże osiemnasty rok, tam mi Fabik podpowiadał, ona ma quick shifter, a ja ten quick shifter zawsze chorowałem, dlatego i tu założyłem. No, no, a potem dzwonią klienci i mówią: panie, ty masz quick shifter założony na torze, napierdalasz non stop. To ja mówię, tak, napierdalam na jednym kole na torze. Kurwa, chłopie, dziesięć razy go położyłem. No i to tak o, właśnie. Dlatego, dlatego powiedziałem, że więcej, więcej chyba na razie nie będę wystawiał motocykla. A wracając do tematu motocykli, no licytuję te motocykle, ale powiem wam, tego nikt za darmo tam nie chce oddać. Bo jak ja biorę pod uwagę koszta, mniej więcej zliczam sobie, e, bo akurat ja to głównie Yamahę tam strzelam sobie, no to nie będę wam mówił na razie tej strony. Jak kupię coś, to wam powiem, czy ten, no bo licytowałem na Niemczech samochody i tak dalej, to nie było sensu, bo okej, może ubezpieczalni to by przebiegi, no i ten, ale no jak była taka sytuacja, że A cztery, B sześć, dwa tysiące czwarty rok, S-Line, e, na cztery napęd i ten Beck sto dziewięćdziesiąt koni, ja z nim zawsze się lub-, lubowałem. To taka jest maksymalna już wersja, e, jeden osiem turbo, no ale dziesięć lat temu dwadzieścia siedem tysięcy to takie sprowadzone lalunie były, wychuchane, tylko wiadomo, pewnie cofnięte, nie? Ale no piękne były, w środku, z zewnątrz, a tu był samochód, samochód, drzwi uszkodzone, boczek uszkodzony, no i, i oni do mnie piszą, że oni, że ona poszła za dwadzieścia siedem koła na nasze, przeliczając. Jeszcze trzeba by było do tego, jak w Polsce tam chyba akcyzę zapłacić i tak, tak dalej. No to sorry, jaka, i jeszcze naprawić, jaki to jest biznes dla mnie? Znaczy, ja, jak taki samochód, to można już mieć B osiem u nas w Polsce, no ale to jest właśnie taka mentalność Polaka, no bo z jednej strony szkoda dać tyle, z drugiej można mieć nowszy, no i cofnięty, no załóżmy, ale no nie zawsze, no. Się zdarzają rodzynki, z Bronciakiem też jeździliśmy tam za samochodem, też rodzi-, rodzynka wyrwaliśmy. Chłop nawet nie wiedział, że z jego żonką się umówiliśmy, zdziwiony był, nawet nieprzygotowany do sprzedaży, nie umyty, nic, ale zaraz wszystko ogarnięte zostało, no i lalunia do dziś jeździ, no, no wiadomo, zawsze coś tam się urodziło, ale to groszowe, groszowe sprawy. No i co, motocykl, no i nie wiem, Może ja dlatego tak podchodzę do tego, że popularne marki licytuję bądź motocykle, ze względu na to, że no ja potem tym bym musiał jeździć, bo co ja komu to potem sprzedam, za, że mi się wróciło. Nawet nie zarobię na tym to raz, no to już to mniejsze o to, że nie zarobię, ale ale no kto to, kto to kupi potem, nawet ja będę i tak stratny, jak ktoś już kupi nawet na części, no to dlatego już coś kupić, to wolę kupić takiego, żebym mógł to potem udokumentować, co było zrobione, co było rozwalone. No. No i głównie w Yamahach siedzę, no to chcę tę Yamahę, no. M T zero dziewięć się podoba, bym pojeździł sobie z żoneczką na jakieś wycieczki, bo tym, tym no to co jadę, no jadę i jeżdżę, no takie rzeczy, jeżdżenie to w kółko, nie ma co nagrywać, nie ma co robić. To tak nudno, ja bym chciał tak kurde coś, no jak Fabik, tylko że mnie nie stać na takie wyjazdy. Ale, ale no podziwiam gościa. I no i zazdroszczę, że oglądam od kiedy mogę tam te filmiki, szczególnie w robocie, tak na wolnych chwilach, to ten. A tak, no to wiadomo. Każdy szuka, przyjeżdża motocykla, perełki i tak dalej. Panowie i panie, motocykl ma dziesięć lat, a wy za każdą ryskę chcecie się przywalić. Ja wam daję jak na tacy, że mam motocykl z U S A, co jest zrobione, co wymienione, zresztą wszystko na Facebooku jest. No. Dlatego, dlatego no trzeba się zastanowić z zakupem motocykla, co się chce, no. Może jeszcze kiedy coś tam nagram. Tak myślę, że w ogóle może mój kanał przekształci się w coś innego. E, w ogóle no inna tematyka, być może motoryzacyjna, jeśli kupię, załóżmy, taką trójeczkę z dwa tysiące piętnastego roku z U S A i będę ją na filmach naprawiał, bo mam chęć takie coś zrobić. A samochód będzie lekko też, więcej za nią chcę zapłacić, ale będzie lekko uszkodzona, żeby się obyło bez, bez jakichś, e, prostowań podłużnic czy spawania, czegoś, czego załóżmy bym sam nie mógł zrobić, a bym musiał gdzieś prowadzić. Chociaż jak będzie trzeba, to zaprowadzę, no. No zobaczymy. Na razie szukam zaufanej osoby, która by mi ściągnęła takie auto.
Ale nikogo tak zbytnio nie mogę dostać, bo każdy, każdy chce ściągnąć i naprawić swoje, zarobić. No ja też chcę dać komuś zarobić, że mi ściągnie, no wiadomo, tyle nie zarobi, ale ma czyste ręce za to. Kupuję, ja dostaję samochód, tą kasę za ściągnięcie, prowizję swoją. Kurwa, policja chyba była. Tajniaki. A się zmieściłem. A nie, może nie. No i, i tak, no i może taka będzie tematyka, zobaczymy. Motowlogi już się wszystkim przejadły. Ci, którzy się wybili, no to będą kwitnieć, bądź mają cały czas coś ciekawego do pokazywania. A żeby coś na YouTube pokazywać, trzeba mieć kasę, trzeba inwestować, trzeba mieć... A ja nie mam kasy takiej, żebym mógł przeznaczyć wiecznie na jakieś zakupy, jakichś bajerów, szmerów i tak dalej.